Oh, she heard us. There's no going back.
Gry już dawno przestały być tylko i wyłącznie bezrozumną rozrywką, polegającą na wciskaniu guzika. Wiele tytułów opartych jest o niesamowite, pełne szerokiej gamy uczuć historie. Oto pięć poruszających gier indie na PlayStation cztery. Od razu chciałbym zastrzec, że ich kolejność jest przypadkowa. Są to też tytuły, które wyszły jakiś czas temu, dzięki czemu dość często pojawiają się na różnego rodzaju promocjach w sklepie PlayStation. Dlatego, jeżeli do tej pory po nie nie sięgnęliście, to zapraszam do śledzenia obniżek cen i zapoznania się z tymi tytułami. Dodam także, że po wszystkie te gry może śmiało sięgnąć bez znajomości języka angielskiego. Nie powinniście mieć więc problemu, by zagłębić się w te poruszające historie.
Why don't you join us? Maybe you too have a part to play in this story.
Numer pięć. Unravel. Przepięknie animowana historia o przemijaniu i odnowie, o rodzinie i miłości, a także o dewastacji środowiska i jego wracaniu do stanu naturalnego. A wszystko to opowiedziane poprzez perypetie małego, wełnianego ludzika o imieniu Yarny, który podróżując poprzez wspomnienia i pory roku, szuka pamiątek należących do jego ludzkiej rodziny. Skacząc, biegając i huśtając się na kawałku nitki, kierujemy jego poczynaniami poprzez rozmaite środowiska, łąki, lasy, a także garaż czy starą fabrykę. Wystarczy spojrzeć na jakikolwiek klip z tej gry, by od razu zakochać się w grafice, a gdy tylko usłyszycie ścieżkę dźwiękową i poznacie przesympatycznego głównego bohatera, to Unravel stanie się jedną z waszych ulubionych logicznych platformówek ever. Numer cztery. Last Day of June. Trudno mi mówić, o czym jest ta gra bez zdradzania jakichkolwiek elementów fabuły, a uważam, że im mniej wiecie o historii ukazanej w tej stylizowanej na animację poklatkową produkcji, tym lepiej. Serio, nie oglądajcie nawet trailera, bo zdradzi wam za dużo. E, mogę tylko powiedzieć tyle, że wcielając się naprzemiennie w mieszkańców małej wioski, doświadczycie pełnego wachlarza emocji. Od smutku i żalu, po miłość i współczucie. A umiejętnie poprowadzona fabuła pozwoli wam przeżywać to wszystko wraz z bohaterami tego iście akwarelowego mini arcydzieła, opowiedzianego kompletnie bez słów. Jest to jedna z najbardziej poruszających gier, w jakie kiedykolwiek przyszło mi zagrać. I polecam ją każdemu bez wyjątku. A jeżeli do tej pory jakimś cudem ją ominęliście, to polecam nadrobić Last Day of June jak najszybciej.
Numer trzy. Valiant Hearts: The Great War. Choć jest to gra zrobiona przez Ubisoft, to za jej produkcję zabrała się mała grupa ludzi z mniejszego oddziału tego giganta, możemy ją więc śmiało zakwalifikować do grona gier niezależnych. Valiant Hearts jest oparta o listy, jakie żołnierze walczący podczas pierwszej wojny światowej wymieniali ze swoimi rodzinami. Gra jest przepięknie animowaną, wręcz komiksową opowieścią o przyjaźni, miłości, odwadze i poświęceniu, a zmaganiom naszych bohaterów w tej przygodowo-logiczno-zręcznościowej produkcji towarzyszy świetnie dobrana muzyka. Myślę, że wszystkie fortepianowe kompozycje pozostaną z wami na bardzo długo. Losy aż piątki bohaterów Valiant Hearts splatają się w różnych momentach wojny, a ich interakcje są pełne radości, wzruszeń i smutku. Granie każdą z tych postaci wygląda troszeczkę inaczej, a każda z nich dysponuje innym zestawem narzędzi, które pomoże im w walce o przetrwanie i osiągnięcie swoich celów. Jest to naprawdę wzruszająca historia, a każdy segment gry, podobnie jak w Last Day of June, opowiedziany jest bez słów. Pomiędzy rozdziałami jednak towarzyszy nam głos narratora uzupełniający historię i nadający jej głębi. Na szczęście istnieje możliwość włączenia polskich napisów.
Her name was Anna, a Belgian student living in Paris. She was hard on the trail of her missing father. For once, fate smiled on them. They were all going in the same direction. But while approaching Vimy, a German squadron spotted them.
Numer dwa. Brothers: A Tale of Two Sons. To opowiedziana bez słów historia dwóch braci, którzy wyruszają w pełen niebezpieczeństw fantastyczny świat, by odnaleźć lekarstwo dla schorowanego ojca. Świat pełen radości, nawet z małych rzeczy, ale także pełen śmierci, tragedii i smutku, których sprawcami niejednokrotnie możemy być my, gracze. Już od pierwszych minut rozgrywki możemy poczuć, jak wyjątkowa jest to produkcja, a to za sprawą dość innowacyjnego sterowania. Obydwu braci kontrolujemy symultanicznie przy pomocy analogowych gałek kontrolera. Bratem młodszym przy użyciu prawego drążka, a starszym lewego. Możemy również grać w trybie współpracy, gdzie każdy z graczy kieruje poczynaniami jednego rodzeństwa.
Grając samemu, początkowo ten system sterowania może okazać się trudny do opanowania. Wiem, co mówię, przez ten element do gry podchodziłem trzy razy, ale kiedy już się do niego przyzwyczaimy, to czeka nas przepiękna opowieść o braterskiej miłości oraz miłości synów do ojca, o poświęceniu, o poleganiu na sobie w trudnych sytuacjach i o wspólnym działaniu, by osiągnąć zamierzony cel. Numer jeden. Hellblade: Senua's Sacrifice. Jedyna w tym zestawieniu gra, która swoją mroczną atmosferą obrazuje równie ciężkie i mroczne zmagania głównej bohaterki z demonami, tak tymi wewnętrznymi, jak i z krwi i kości. Senua przemierza pełne śmierci i zniszczenia ziemię Helheimu, świata umarłych prosto z nordyckiej mitologii, by w efekcie skonfrontować się z ich władczynią, boginią Helą, i odzyskać duszę swojego ukochanego Dilliona. W tej pełnej niebezpieczeństw podróży towarzyszą jej wspomnienia zmarłego przyjaciela i mentora oraz głosy. Głosy, które wciąż szepczą jej do ucha, że nie da rady, że jest za słaba, że nie warto. Czy Senua ulegnie ich nagabywaniom?
Can you feel them watching? They're watching her. They're watching her. You're so close to the darkness. Go back. Can you feel it?
Opracowana we współpracy z neurologami i osobami cierpiącymi na psychozę, gra Hellblade: Senua's Sacrifice z niezwykłą intensywnością oddaje melancholijną wściekłość zdruzgotanego umysłu Senui. Gra jest mroczna, brutalna, a jednocześnie bardzo piękna. Techniki, jakie zostały zastosowane do uchwycenia mimiki twarzy aktorki grającej Senuę oraz do nagrania głosów furii, które Senua słyszy w swojej głowie, są po prostu najwyższej klasy. Twórcy określają tę grę jako niezależny tytuł wielkobudżetowy i ja z tym zdaniem zgadzam się w stu procentach. Od razu też powiem, grajcie tylko ze słuchawkami na uszach. Wrażenia są niesamowite.
Is she lost?
I to by było na tyle. Dajcie znać, jakie gry poruszyły Was i jakie tytuły polecilibyście innym graczom. Pozdrawiam i do usłyszenia.